Cześć widzowie. To jest moje konto. Mam jednak inne też. Tworzę na nim gry. Takie jak A więc ja nie mogę wam jakimś cudem pokazać. Ale żeby zagrać w tą grę, to musicie wiedzieć, jak się nazywam, więc się nazywam Pronoob6747. Takie mam konto, więc tu mam gry, możecie sobie odwiedzić. Odwiedzić możecie sobie. Nie umiem tu zagrać na przykład. Ja w ogóle w każdą grę nie umiem zagrać. Find the Brainrot też nawet nie umiem zagrać, nic nie umiem. Brookhaven też nie. Może Find the Comics będę umiał, ale nie. To nienormalnie. A wy możecie sobie kliknąć na mój skin. Tak wygląda. No i co? Ale to też jest moja gra. Obby. Jeszcze mam na latającym aucie obby, ale cóż, ciężko to nazwać obby. Sorki, ja mam więcej znajomych na tym koncie. O, nawet mi nie pisze. Coś mi się tu zlagowało, więc pa.